Panie i panowie, witamy w kolejnym odcinku. Walczymy właśnie w dwójkę z Primalem cholernym. On tutaj właśnie biega.
Aaaa!
A, tłuc, tłuc go, tłuc. A, biegnie tu, biegnie. Gdzie on jest?
Jest tam, cały czas jest koło mnie tu. Góra, góra.
Widzę. Tłukę. Chyba taktyka, że tutaj nie wejdzie, działa.
Po prawo jest, na lewo moje. O kurwa! Ale zabawa ty.
<laughs> Mamy Primala! Dzięk wielkie dziękowanie dla B P Blade'a, który nam go zsummonował.
Gdzie on jest?
Strzelam mu w dupę. O, w dupę! Przy tobie jest! Ty tam masz ammo, to tłucz go ile wlezie.
On tu się zbugował.
Padł! Padł! Proszę państwa!
Odbicha!
Uiha! Ja go robię, ja go robię.
Dobra, bierz go. Ja dawaj zdjęcie sobie pierdolniemy.
Juhu!
Jest, kurwa!
Jest!
A mogłeś dać mi podnieść, żebym miał achievement.
Sorry, ale ja mam w nagranie, że ja mam od razu informację na jego temat.
Dobra, spoko. Light.
trzydzieści trzy procent mu tylko zadałem.
sześćdziesiąt siedem procent, o lol.
Dobra, mniejsza z tym, ale mam achievement. Iha! Czekaj chwileczkę, muszę sam siebie ułożyć też.
Nice, Predzio, kurwa, piona, ziomuś. Ułóż go jakoś ładnie, tak pięknie.
No właśnie go próbuję.
Wiesz, on, on tu, wiesz co byłem? Ja byłem tam, nie?
Hmm?
On się zbugował i cały czas leżałem i celowałem mu w serce. Cały czas.
Dobra, trochę inaczej musimy to zrobić. Mogę inaczej.
O, przyszedł, przyszedł info. <laughs> Dawaj, dawaj. Jestem.
Czekaj chwilę.
Mów, jak mam się ustawić, nie?
O, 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 idealnie, bardziej w lewo patrz. O. Potwierdź. Uhu.
Zajebiście.
Kurde, zabrał mi tego shotguna. Dobra, mam.
Bierz tą amunicję szybko, bo idzie. Dobra, ja otwieram.
No, otwieraj swoją skrzynkę.
Jest! Jest, kurwa!
Co?
pięćdziesiąt pięć broń i amunicja.
Jaki cholerny farciuch! Jest! Jest! <laughs> Jezu! Tak?
Czekaj, nie mogę, nie mogę wszystkiego podnieść.
Słucham? <laughs> Nie dziękuję, ale się cieszę jak dziecko. <laughs>
Muszę, wy, muszę coś wy, wyrzucić. Wyrzucam amunicję do, trzystu, do siedemsetki.
Spoko.
Aha, zbugowało się coś, czekaj. Muszę trochę się oddalić. Nie wiem, czy beacona nie wyrzucić. Kurde, nie mam miejsca już.
Powiem tak, mam cztery, mam Assault Rifle'a, mam tego, mam... <laughs>
Też mam Assault Rifle'a. Uhaha. Ale kurwa zajebiście, Predzio!
Powiem tak, Golden będzie świrował. Panie i panowie, tak się kończy zabawa z Primal Rexem, którego nam summonował kochany host D P Blade.
<laughs>
Brawa dla niego. Do następnego odcinka. Na razie.
Pozdrawiamy D P Blade'a.
Mielu, pożegnanie. Na razie.
Na razie, trzymajcie się.